Formalnej. Nie wiem, dlaczego pan poseł Jarosław Sachajko jeszcze nie wbiegł na mównicę, ale to on zaczyna. Jarosław Sachajko, Republikanie, bo się zagadał z posłem Jakubiakiem. Z prezydentem, przepraszam. Szanuję. Pół sali. Proszę bardzo, panie pośle.
Panie marszałku, nieobecny panie premierze. Kilka dni temu doświadczyliśmy piorunującego efektu rządu 13 grudnia, który doprowadził do degradacji pozycji Polski. Decyzja Stanów Zjednoczonych o nałożeniu ograniczeń na eksport chipów do sztucznej inteligencji jest dowodem na to, że rząd 13 grudnia stracił zaufanie Stanów Zjednoczonych. Mamy rząd, który nie dba o interesy Polski i doprowadza do tego, że jesteśmy traktowani jako państwo drugiej kategorii. Nominowanie na kluczowe stanowiska osób upapranych w reset z Rosją, odwołanie ambasadora w Stanach Zjednoczonych czy powszechne bezprawie doprowadza do tego, że jesteśmy marginalizowani na arenie międzynarodowej. Składam wniosek formalny o przerwę i informację nieobecnego pana premiera, dlaczego Polska po latach wysiłków została zepchnięta na polityczny margines oraz kiedy rząd 13 grudnia zacznie myśleć o Polakach, a nie o obsadzaniu kolesi na stołkach i kombinowaniu, jak pozbyć się opozycji.
Pani poseł Gembicka niezawodnie z wnioskiem przeciwnym.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, składam wniosek, bo ile można słuchać tłumaczeń rządowych speców od siania dezinformacji? Dziwicie się państwo, że pod rządami premiera Tuska Stany Zjednoczone nie traktują nas poważnie? To przypomnijmy, MSWiA kierowane przez ministra Siemoniaka skreśliło z listy sankcyjnej rosyjską spółkę sprzedaną za 3 złote. Kilka tygodni później ta spółka dostaje kontrakt od warszawskich autobusów na 26 milionów złotych. Tak się, proszę państwa, robi interesy w Warszawie. A Rafał Trzaskowski rozkłada ręce i mówi: ja nie wiedziałem. W nocy Donald Trump ogłosił wielką inwestycję w sztuczną inteligencję. 500 miliardów dolarów. A co robi rząd Donalda Tuska? Zaczęliście od próby zniszczenia instytucji powołanej do rozwoju AI, bo chcieliście zastąpić wybitnego naukowca kolegą ministra. Teraz w Davos minister Gawkowski mówi, że nie ma żadnego wyścigu w rozwoju sztucznej inteligencji. Niezłą ekipę żeście zmontowali. Ekipę totalnych ignorantów.
Dziękuję bardzo. Ten temat w sankcji będzie też poruszony, z tego co słyszę, w pytaniach bieżących, więc też wtedy będzie okazja, żeby o tym porozmawiać. Zgłoszony został wniosek formalny o przerwę w obradach, więc poddaję go pod głosowanie. Głosujemy. Kto z państwa posłów jest za zarządzeniem przerwy w obradach, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw?
Kto się wstrzymał? Pani poseł Łepkowska-Gołaś. Działa? Działa. Dziękuję. Głosowało 417 posłów, za 181, przeciw 225, wstrzymało się 11. Sejm wniosek odrzucił. Pan poseł Sławomir Mentzen, tak, Konfederacja. Bardzo proszę. Uwaga, jesteście państwo w telewizji.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Donald Trump zapowiedział odrzucenie Zielonego Ładu, a następnie wycofał Stany Zjednoczone z klimatycznego porozumienia paryskiego. Jeżeli drugi największy emitent dwutlenku węgla na świecie wycofuje się ze szkodliwej ideologii klimatyzmu, to jaki jest sens, żeby Polska dalej w to brnęła, niszcząc swój przemysł i zwiększając koszty życia Polakom? Nie ma żadnego. Jeżeli Unia Europejska dalej będzie utrzymywała w tej sytuacji Zielony Ład, to jest to nie tylko samobójstwo gospodarcze i skrajna głupota, to jest świadectwo prawdziwego błędu. Na szczęście świat się zmienia, ten lewicowy eksperyment oczywiście nie wypalił. Dlatego składam wniosek formalny o rewolucję zdrowego rozsądku również w Polsce. Są tylko dwie płcie, planeta nie płonie. Trzeba obniżać wydatki rządowe, zachować wolność słowa oraz deportować nielegalnych imigrantów. Rewolucja zdrowego rozsądku również w Polsce. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Sprawdziłem na wszelki wypadek, nie mamy w katalogu wniosków formalnych wniosku o rewolucję zdrowego rozsądku. W związku z powyższym, nie, bo nie było wniosku formalnego w sprawie rewolucji zdrowego rozsądku. A to wniosek formalny, to bardzo proszę się zapisać i chętnie uwzględnię. I pan poseł Adrian Zandberg razem, analogowo już bez kamer.
Wysoka Izbo, nad Polską wisi poważne zagrożenie, o którym w ogóle na tej Izbie nie rozmawiamy. Nowy prezydent Stanów Zjednoczonych wielokrotnie zapowiadał konflikt celny, wojnę celną z Unią Europejską. Jeżeli dojdzie do takiego konfliktu celnego, to będzie oznaczało, że bezpośrednio lub pośrednio ucierpi wiele branż naszej gospodarki. Już dzisiaj trwają zwolnienia grupowe i widzimy, jak spowolnienie w niemieckiej gospodarce uderzyło w tysiące pracowników branży automotive. A to jest dopiero przygrywka w porównaniu z tym, co się wydarzy, jeżeli dojdzie do konfliktu celnego pomiędzy Europą a Stanami Zjednoczonymi. Panie marszałku, my tutaj dzisiaj w Sejmie powinniśmy usłyszeć informację rządu, czy jesteśmy przygotowani na konsekwencje takiego konfliktu celnego. Czy jesteśmy przygotowani, czy wiemy, które branże są najbardziej zagrożone? Czy wiemy, ile miejsc pracy jest zagrożonych, kto jest zagrożony zwolnieniami grupowymi? Czy rząd ma plan, jak w takiej sytuacji przeciwdziałać zwolnieniom grupowym? To jest coś, o czym powinniśmy rozmawiać dzisiaj, tutaj w Sejmie. Bądźmy choć raz mądrzy przed szkodą.
Dziękuję.
Panie pośle, z ogromną sympatią dla pana, to dlaczego żeście tego wniosku nie zgłosili? Przecież koło może zgłosić wniosek w przeddzień posiedzenia o informację rządu i wtedy prezydium podejmuje decyzję. Koło, klub i 15 posłów może zgłosić taki wniosek.
Panie marszałku, jak pan wie, my nie możemy składać pytań w sprawach bieżących ze względu na to, jak jest skonstruowany regulamin Sejmu.
Nie możecie, ale możecie, ale to ja tylko dla informacji, to bez złości, ale bez złości dla informacji.
Zachęcam do zmiany regulaminu Sejmu w tym zakresie.
Możecie zgłosić wniosek o informację rządu. Macie takie prawo jako koło. I wtedy on jest rozpatrywany, decyduje prezydium, czy to wchodzi na porządek dzienny obrad. Więc korzystajcie z tego prawa, zachęcam.
Jesteśmy zatem umówieni, panie marszałku.
Bardzo dobrze, bardzo się cieszę. W przeddzień obrad, w przeddzień otwarcia posiedzenia. Pan poseł marszałek Piotr Zgorzelski, Polskie Stronnictwo Ludowe, Trzecia Droga.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Od kilku tygodni opinia publiczna w Polsce jest epatowana żenującym spektaklem polegającym na tym, że Państwowa Komisja Wyborcza i Izba Kontroli Nadzwyczajnej przerzucają między sobą gorący kartofel w postaci wypłacenia środków dla Prawa i Sprawiedliwości. Tej dyskusji także towarzyszy pytanie, czy Izba Kontroli Nadzwyczajnej jest sądem, czy nie jest. Jest sądem. Aha, jest sądem. A zatem Izba Kontroli Nadzwyczajnej waszym zdaniem jest sądem. Otóż takiej pewności nie ma sama Izba, która w sytuacji wypłaty środków dla Prawa i Sprawiedliwości jest sądem, ale w przypadku wypłaty środków dla Polskiego Stronnictwa Ludowego zawiesza postępowanie z uwagi na konieczność przeprowadzenia zmian legislacyjnych usuwających wady zgodnie z wyrokiem Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej oraz wyrokiem ETPC. To, szanowni państwo, jeśli chodzi o środki dla Prawa i Sprawiedliwości, Izba Kontroli Nadzwyczajnej jest sądem. Jeśli chodzi o wypłatę środków dla Polskiego Stronnictwa Ludowego, zawiesza postępowanie ze względu na wyroki europejskie. Taki wymiar sprawiedliwości zostawiliście nam. Taki bałagan musimy po was sprzątać.
Dziękuję, panie marszałku. Niech mi jeszcze ktoś powie, że ustawa incydentalna w sprawie stwierdzania ważności wyboru prezydenta jest niepotrzebna. Przy tym już nawet nie bałaganie, tylko bajzlu, który mamy dzisiaj w ustroju państwa zostawionym przez naszych poprzedników. Pan poseł Zbigniew Bogucki, Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, wnoszę o przerwę i zwołanie Konwentu Seniorów po to, żeby do tego porządku obrad, tego posiedzenia wprowadzić projekt ustawy Prawa i Sprawiedliwości dotyczący znacznego, sprawiedliwego i logicznego ograniczenia świadczenia 500+ dla obywateli Ukrainy.
800.
800+. Takie zmiany proponowaliśmy już kilka miesięcy temu. Wtedy cała koalicja była przeciwko. Dzisiaj kandydat Platformy Obywatelskiej, zastępca Donalda Tuska mówi, że jest za tymi zmianami, więc mówimy, sprawdzam, czy to jest tylko obietnica kampanijna, której nie dotrzymacie tak jak wielu obietnic, czy faktycznie chcecie to zrobić. A to, że Rafał Trzaskowski z pracowitości nie jest znany i bywa nazywany leniwym Rafałem, to wyręczymy go z tego i przeprocedujemy projekt tej ustawy już tutaj. Potrzeba tylko waszego głosu. Ciekawe, jak się zachowacie, żeby świadczenie 800+ było wypłacane obywatelom Ukrainy, którzy zamieszkują na terytorium Polski, którzy tutaj pracują, płacą podatki, a dzieci chodzą do szkoły. Po to, żeby pieniądze ciężko zapracowane przez Polaków były sprawiedliwie, mądrze gospodarowane. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. <clears throat> Panie pośle, złożyliście ten projekt ustawy 2 dni temu. Zachęcam do troszkę większych odstępów czasowych, jeśli chodzi o... Jeżeli się poważnie traktujemy, bo znaczy mam taką informację też dla was, że czasy, w których się składało ustawę o 22 we wtorek, a ona w piątek o 12 była podpisana przez prezydenta, się skończyły. I jak macie jeszcze jakąś wątpliwość dotyczącą tego, czy warto pytać ludzi w takich sprawach o zdanie, bo wy wnosicie o to, żeby nie pytać, żeby zrezygnować z konsultacji społecznych, to ja mam inne zdanie niż wy. Skierowałem tę ustawę do konsultacji społecznych i to Polacy, Polki wypowiedzą się w konsultacjach społecznych, a wy będziecie mogli odwoływać się do tego głosu w tym, co będziecie później mówili o tej ustawie z mównicy. Uważam, że to jest słuszne rozwiązanie. Tak samo traktujemy wszystkie ustawy poselskie. Teraz ta ustawa jest już w konsultacjach społecznych. Tam się mogą tysiące naszych obywateli w tej sprawie wypowiedzieć. Ale tak króciutko ad vocem i do mnie co?
Przecież to pan marszałek skraca terminy. Za każdym razem skracamy terminy.
Nie, Sejm skraca terminy. Panie pośle.
Jeżeli to jest tak ważne, panie marszałku, i jest pan za tym, żeby skracać terminy, to myślę, że to jest sprawa, która jest szalenie ważna dla Polaków, więc jeżeli jesteście za tym i wiceprzewodniczący Platformy, który dzisiaj w kampanii sobie o tym przypomniał, jest za tym, to procedujmy to teraz.
Konsultacje. Ale tak, jest szalenie ważna. Panie pośle, wszystko jasne. Panie pośle, wszystko jest jasne. Natomiast jasno i wyraźnie też mówię, taka jest moja decyzja, że w tej sprawie chcę i uważam, że powinniśmy jako Sejm zapytać w konsultacjach społecznych o opinię Polek i Polaków, w których być może okaże się dokładnie to, co państwo wnosicie. Zaraz po zakończeniu konsultacji społecznych ustawa znajdzie się w procedowaniu na Sejmie.
Mam nieodparte wrażenie, że to jest gonienie króliczka, niestety.
Dziękuję serdecznie. Nie, proszę pana, to jest demokracja, która zauważa obywateli, a nie wyłącznie polityków. Jeśli się panu to z króliczkiem kojarzy, To już nic na to nie poradzę. Pan poseł Strach jeszcze i pan poseł Rutnicki na koniec. Pan poseł Strach, Polska 2050. Czemu się tak boicie tych konsultacji społecznych? Ja tego nie rozumiem. Bardzo proszę, panie pośle.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Szanowny panie pośle Mentzen, odkąd ogłosił pan, że jest pan kandydatem na prezydenta, regularnie pan wychodzi na tę mównicę i marudzi. Na rząd, na bezpieczeństwo, na Unię Europejską. Ale jak przyjdzie co do czego i trzeba rzeczywiście przeznaczyć pieniądze na polskiego żołnierza, na amunicję, na samoloty, na czołgi, to jak pan głosuje? Przeciwko, przeciwko budżetowi, historycznemu budżetowi na bezpieczeństwo narodowe. Wychodzi pan tutaj i mówi pan: nie, ja jestem przeciwko żołnierzom, ja tego nie pochwalam i jakby byłby pan takim prezydentem, to jakby wyglądała nasza sytuacja międzynarodowa? Nie wyobrażam sobie, żeby pan w tym momencie odpowiadał jako zwierzchnik sił zbrojnych i głosował pan przeciwko polskiej armii. Dziękuję bardzo.
Pan poseł Jakub Rutnicki, Koalicja Obywatelska.
Bardzo, <clears throat> bardzo dziękuję, panie marszałku, Wysoka Izbo. PiS mówił o 500, to właśnie za czasów Platformy Obywatelskiej i koalicji 15 października jest 800 zł, a pan prezydent Rafał Trzaskowski właśnie wszedł z inicjatywą dotyczącą tego, że ten, kto płaci podatki w Polsce, ma prawo do tego świadczenia. Wy w tej kwestii nie zrobiliście nic. Ale szanowni państwo, zwracam się z wnioskiem formalnym do posłów PiS-u, żeby nie kłamali, jeżeli chodzi o podstawowe wskaźniki gospodarcze, szanowni państwo, bo warto o tym powiedzieć. Najniższe bezrobocie po Czechach, jeżeli chodzi o Unię Europejską, 3%. Inflacja 2024 3,6. Przypomnę państwu, ostatnie 2 lata rządu Prawa i Sprawiedliwości. Wiecie, ile ukradli z portfeli Polaków? To była inflacja blisko 25%, ale był tu taki jeden pan Mateusz Morawiecki, jeszcze nie wrócił, gdzieś się zabłąkał w Waszyngtonie na ulicach. Wtedy on miał odpowiednią kwestię dotyczącą obligacji antydrożyźnianych. Szanowni państwo, wystarczy nie kraść i Polska idzie w dobrym kierunku. Dziękuję bardzo.
Posła Morawieckiego nie ma, bo pewnie czyta wniosek o immunitet. Do jutra musi podjąć decyzję o tym, czy się go zrzeknie. A rozumiem, że to zajmująca lektura. Sprostowanie? 30 sekund.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, pan poseł Rutnicki nie pierwszy już raz źle rozumie intencje Prawa i Sprawiedliwości, ale wy gorzej, wy nie rozumiecie Polaków. Bo program 500+ prowadziło Prawo i Sprawiedliwość, a wtedy wy byliście przeciwko. Rafał Trzaskowski mówił, że to jest program, uwaga, rozdawnictwa. Wasi politycy nie chcieli widzieć tego programu, bo nie chcieliście widzieć polskich rodzin. Nie chcieliście widzieć ich biedy. A dzisiaj staje pan i bezczelnie kłamie z tej mównicy tylko dlatego, żeby forsować swojego kandydata, waszego wiceszefa, wicetuska Rafała Trzaskowskiego, który jest nieodrodnym uczniem Donalda Tuska, jeżeli chodzi o niedotrzymywanie obietnic. Nie kłamcie!
Pan poseł Bogucki nie zrozumiał tego, co pan poseł powiedział, prawda?
Nie zrozumiał, bo oczywiście pan kłamie, szanowni państwo. Pan premier Donald Tusk, pamiętacie, 1 czerwca?
30 sekund.
Mówimy, sprawdzam, z 500 na 800.
30 sekund.
Co wtedy zrobiliście? Głosowaliście przeciw. Taka jest u was prawda, szanowni państwo. Dopiero rząd 15 października wprowadził to świadczenie. Wy tego nie zrobiliście i pan kłamie, bezczelnie pan kłamie.
I tym optymistycznym akcentem kończymy pierwszą część naszego dzisiejszego spotkania.